Okej, to sobie sprawdzę, czy mogę się promować na barona. Przypuszczam, że mogę. Gdzie tu mamy?
Mhm.
B, B, B. A, spokojnie. No i co? I jestem baronem. I szczerze powiedziawszy, do tego szlachetnego barona mi nie brakuje dużo. Tylko pieniądze to kosztuje oczywiście. Więc pieniądze też się przydadzą.
Mhm.
Przy okazji mogę sobie levelować. Co mamy dalej? Dalej nic, ale mogę już robić sól jakby co. I potrafię... Odblokowałam sobie szycie. Kurde, co ja muszę zrobić, żeby się nauczyć gotowania?
Gotowanie jest food and medicine. Chyba, albo w crafting.
Tak, jest. Food and Medicine na levelu 23 mogę się nauczyć gotować. A mam 21, czyli muszę szybko zrobić dwa levele.
No nie wiem, ja mówię, będę jechał po miedź z rana.
No to pojadę z tobą, zawsze to coś. Tylko... No, nawet nie jest tak źle, młot mam w dobrym stanie. Lola przestała ćwiczyć, tak miało być? Lola przestała ćwiczyć. A, bo się żarcie skończyło.
Dobra, idę narąbać drew.
A po co nam drwa?
Bo chciałem zrobić namiot dla Loli.
A.
Niestety, jak na razie same gałęzie. Z tego idą, nie wiedzieć czemu.
A potrzebujesz drewna, drewna?
Drewno, drewna.
Twardego. Ja mam trochę chyba przy sobie.
Mhm. Muszę zaraz sobie podreperować mój toporek. O, właśnie coś udało mi się wreszcie zrąbać.
Mam przy sobie 4 kawałki drewna ledwie? Dlaczego?
Ja chyba ze 6, bo tam się 4 bierze z jednego.
Ale mi się wydawało, że już miałam 4. Coś za małe. Trzeba duże drzewa mieć. Ale przydałby się nam ten słup graniczny głównie po to, żeby można było sprzedawać rzeczy za kasę.
Tak, zgadzam się z tobą w zupełności.
O, i co? I będę musiał teraz, żeby zreperować sobie ten topór, to będę musiał wziąć to drewno, którego narąbałem, zużyć na to, tak? Tak to ma wyglądać? No trudno. Lepiej nie będzie.
Mam ci iść po więcej drewna?
No, przydałoby się, owszem.
No dobrze. Pójdę, żeby nie było. Masz 20 kawałków drewna w tym. W architekcie. Tam ma być?
Wiem, tak.
To dorzucam ci. Mam jeszcze 4. Wow. Ja tak sobie właśnie jadę i tak patrzę na te nasze zbroje i tak myślę, jak to musi kurde śmierdzieć.
Pachnie brązem.
No i skórą i w ogóle. I głównie to potem. Przedtem także. Cały czas śmierdzi.
Zapewne.
A jak w tym musi być cieplutko? W tym przenośnym piekarniczku z brązu? Zwłaszcza jeśli chodzi o moją zbroję.
A ty masz jeszcze tą zwykłą brązu z brązu.
Ja mam już tam, kurde, klepaną, chamską. Ty to masz przynajmniej jakiś ruch tych płytek.
Ty tam miałaś wystarczająco w tym warsztacie do robienia pancerzy brązu na to, żeby sobie zrobić taką, jak ja mam.
Żeby zrobić sobie... Ale chyba tylko jeden element.
Nie! One potrzebują 4.
Całość? No, tak, tylko wiesz co, ja nie chciałam za bardzo zabierać tych elementów.
One były na to odłożone.
Aha. A to nie wiedziałam.
O, dostałem kolejny poziom jeździectwa.
I po raz kolejny idziemy zbierać miedź. Ruszaj się. Te, Lord Baron Faza.
Co?
Padłam ci w tyłek, bo żeś się nie chciał ruszyć.
Nie no, bo zwolniłem po pierwsze dlatego, że most, a po drugie dlatego, żeby konie odpoczął trochę.
Światła byś jakieś włączył, jak takie rzeczy robisz.
No co ja poradzę na to, że nie ma, kurczę, tutaj awaryjnych, ani nawet świateł stopu. A to by się zdziwiło, jak mojemu koniu nagle zaczęła się dupa świecić.
<laughs> Twojemu koniu?
Mojemu koniu.
No, przyznaję, pewnie bym się zdziwiła. Ju.
Zbierajmy tej miedzi, ile wlezie. <clears throat>
Ile wlezie w konia?
No. Znaczy ja osobiście podejrzewam, że prędzej mi się młotek zepsuje, niż będę w stanie.
Ano.
Znaczy, niż się ten... O, nie chciałem wsiąść na konie, trudno. To podjadę sobie kawałek. Chciałem do niego włożyć tą miedź, co już ją zebrałem.
Możemy sobie w sumie tym razem podjechać razem tam pod tą budowlę dziwną. Pod te ruinki, bo ja to jestem ciekawa, co tam.
Okej.
Wiem, że tam na pewno jest gdzieś twierdza.
Mhm.
Kawałek wyżej, ale czyja?
Ale czy ja?
To jest dobre pytanie.
Znowu dzisiaj giniemy?
Czy znowu dzisiaj giniemy? Nie wiem, no wolałabym tego uniknąć, jeżeli jest taka możliwość. Dobra, ty tam na dole urzędujesz, to ja sobie tutaj pozbieram. Nie chciałam tego dużego kamienia. Chcę to małe, kurde, szare, pomarańczowe i zielone. Czy pomarańczowe? Chodź no.
Ile masz?
Nic nie chcę mówić, ale tam są wilki.
Gdzie są wilki?
Po lewej biegną do nas. Siadaj na konia. Widzisz?
Siadam, siadam. Widzę, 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 widzę.
Dobra, podjedziemy do góry. Bo wyżej też jest miedź. A może nie będzie tylu wilków. Tam ja nie widziałam, jak ostatnim razem tam byłam, ale mogę się mylić.
To jest jakaś miedź.
Jest, jest. Tam wyżej też jest trochę.
Tam też są wilki po naszej prawej. Kurde.
Będzie wilki.
Ale się to kurde towarzystwo rozpełzło. Autentycznie chyba podjadę jeszcze wyżej. Chociaż cholera wie, co tam się teraz wysponowało na górze.
Nie mam pojęcia, ale jadę z tobą. To mi wygląda na jakąś kopalnię.
No właśnie tak mówiłam, że to mi wygląda na kopalnię ostatnim razem, ale jest zrujnowane i generalnie nic tutaj nie ma. Wilki. Bijemy je czy spieprzamy?
Ja na razie spieprzam.
Dobra, spieprzam na dół. Bo mój koń dostał od dwóch.
Dobra, widzę, że jadą za tobą, to zaraz ten. Jedź w kierunku rzeki.
Nie, nie, nie. Aha.
Ja przygotuję łuk.
Ależ mi się nie chce z nimi walczyć, no kurde, nie wiem, w jakim one są. 19, nie, dobra, damy radę. Jeden tylko za mną biegnie.
Widzę.
Kurde, nie mogę dobrze. A! Ała! Fuck!
Dobra, ona teraz biegnie za mną. Trafiona.
Jeszcze się ciemno zrobiło.
A.
Dobra, trafiłam.
Okej.
Au. A, ty taka owaka.
Dobra, nauczyłem się anulować atak, tyle dobrze.
Jak?
Q.
Ku. O. Kurde. Nie, strzelanie bezpośrednio do tyłu to nie ma najmniejszego sensu, bo... Au. Nawet nie wiem, czy to... Nie, strzelanie bezpośrednio... A!
Strzelanie bezpośrednio do tyłu nie ma sensu, ponieważ się postać nie jest w stanie zdecydować, w którą stronę patrzy.
Nie wiem, no ja z reguły jestem w stanie. Dobra, trafiłem.
Tam uważaj w tamtą stronę.
Wiem.
Boże!
A, zakałapućkała się. Już nie.
Ale tylko na chwilę.
Au, trafiła mnie.
Kurde, nie mogę jej trafić w ogóle. Okej, trafiłam.
Trafiłem. Dobra, już jest prawie martwa.
No dobrze, ale... A! To nas kosztuje stanowczo za dużo. Dobra, trafiłam.
Też trafiłem.
Ciekaw jestem, czy jestem w stanie ją stratować. To nie jest takie proste. Nie.
Chyba ją przytegowałaś trochę.
Może. Okej. A tak to było ładnie i spokojnie.
No.
Do tej pory. Dobra, ty ją... Dobra.
Ja ją oskuruję.
Mam 19 strzał.
Dobra, wiesz co? Chyba trzeba będzie uciekać stąd. Mam ponad setkę miedzi.
Ile ja mam? 96 tylko. To nie jest takie fajne, jakbym chciała, żeby było.
O, mam fajnego hajda.
Jakiego fajnego hajda masz? Jaką co, skórę, ale jako?
Dobrą skórę.
Dobrą skórę.
Uważaj, tam te wilki cały czas są.
Są.
I jakkolwiek moglibyśmy spróbować się ubić, to...
Nie, ja tutaj zejdę z konia i spróbuję cichaczem zebrać jeszcze tę miedź,
Jasne.
która tutaj jest, ale może jednak młotkiem. O, tutaj jeszcze jest miedź. No tutaj w ogóle sporo tej miedzi jest.
Tak.
Jak wszystko zawiedzie, zawsze możemy tym wilkom uciec.
Owszem.
Tylko warto jest trzymać rękę na pulsie, żeby mieć konia ze sobą cały czas.
Mhm.
Musimy troszkę podlewelować i mieć lepszy sprzęt.
No właśnie podlewelowałem.
No, ja bym chciała również. To by było całkiem niegłupie. Tu jeszcze jest. Powiedz mi, mój koniu, jak tam twój udźwig? Jeszcze masz miejsce. Stary.
Spokojnie.
A konie to nie takie kompletne byle co.
170 mam.
Interesująco. Jak myślisz, na ile nam starczy? Tu nie bardzo cokolwiek jest.
Jest, tylko jesteś ślepa.
Tak? A, tu jesteś, kochana. A, faktycznie, tu jest miedź.
Dobra.
No tylko, że muszę powiedzieć, że ta miejscówka straciła trochę na atrakcyjności, ponieważ ujawniły się skubane te
Wilki.
wilki. I naprawdę musimy mieć jakąś lepszą metodę na to, żeby je ubijać szybko i skutecznie.
Być może pikami albo coś, ale powiem szczerze, że tutaj jeszcze jest trochę miedzi. Fakt, że ja mam już prawie 200. Zaraz będę miał 200, już w zasadzie mam. I jak udźwig mojego konia... Już na niego wskoczę, zanim sprawdzę. Bo przecież jeszcze musi mnie udźwignąć. Udźwig... Ach. Połowa może z groszami.
Ja mam 222. No, mój koń też jest. Gdzie polazłeś? Tam uważaj, tam jeszcze jeden wilk jest.
Gdziesik.
Właśnie tak patrzę, czy tutaj gdzieś jeszcze coś jest. Wiesz co, chyba mamy jak na razie wystarczająco.
Dobrze, to możemy wracać.
Wieczór.
Istotnie. No szału nie ma. Jesteśmy za słabi. A tak było ładnie, naprawdę. Te dwa razy było tak ładnie, nic tutaj nie przyszło. Ja tam sobie podjechałam na spokojnie do tej budowli, zajrzałam na górę, nic tam nie łaziło. Ja wiem, że tam wilki mają tereny tutaj w okolicy, ale...
Mi się wydaje, że jakby się nauczyć porządnie strzelać z łuku, w sensie jako gracz, a nie jako postać, chociaż to też, to to mogłoby być całkiem przyjemne. Takie konne łucznictwo.
Owszem, ma potencjał, tylko problem polega na tym, że na przykład strzelanie do tyłu jest samo z siebie rozwalone w tej grze.
Szczerze? Przykro mi to powiedzieć, ale to ty źle robisz, ponieważ ja miałem może ze dwa razy przez te wszystkie przypadki taki problem jak ty.
Ale co to znaczy ja źle robię, jeżeli ja po prostu, wiesz, kieruję się z...
Jeśli ci się postać krzaczy
Aha.
i nie jest w stanie się ten, to znaczy, że...
Jestem w sweet spocie skrzaczenia.
Dokładnie. Bo ja nie mam takiego problemu.
No dokładnie, jeżeli się dokładnie do tyłu, idealnie do tyłu próbuję, to postać się krzaczy.
Ja to mam większy problem taki, że nie jestem w stanie się dobrze złożyć do strzału, ponieważ z reguły jak mam strzał, no to już w tym momencie zaczyna mi się celność siadać, wiesz, o co chodzi? Muszę to najpierw jest ten moment, kiedy celność się zwiększa, a potem się zmniejsza.
Tak, wiem.
I z reguły to jest tak, że jak oddaję strzał, to już jest trochę po jabłkach.
<clears throat> Tak.
No muszę po prostu być lepszym łucznikiem.
Bycie łucznikiem to jedna kwestia, a druga to ewentualnie bycie ogólnie rzecz biorąc lepszym może w walce na miecze.
A, to swoją drogą.
Można było zejść, kurczę, i tak przypizgać temu wilkowi w łeb, żeby mu przeszła ochota na polowania.
Dobrze, ile mamy teraz miedzi po tej wycieczce? 443.
Czyli ze stówę się z tego wytopi.
Dobrze, czyli tak, no trzeba nauczyć się lepiej zabijać wilki. Muszę zbudować swoją stajnię dla swoich koni. Musimy sobie tych koni trochę jeszcze nałapać albo co. Generalnie załatwić sobie więcej koni. Co musimy jeszcze zrobić? No nie wiem, zrekrutować trochę więcej ludzi. Mieć lepszą broń, lepszą zbroję. Ja przynajmniej muszę mieć lepszą zbroję. No i tak poza tym to będzie dobrze. Tylko najpierw to wszystko.